Siemaneczko. Niedługo pojawi się moja Baśń o Jasiu i Franczessce w wersji drugiej poprawionej, z czcionką bardziej przystępną dla początkujących czytelników, dlatego serdecznie zapraszam w przyszłości do jej zakupu. Dzisiaj przeczytam Wam prolog, za kilka dni pierwszy rozdział i sukcesywnie jeszcze kilka z nich przeczytam, także zapraszam do odsłuchu. Za siedmioma górami, za siedmioma rzekami był las ciemny za dnia, zamieszkany stworami, które były zwykłymi zwierzątkami leśnymi. W lesie szelesty, cienie, strach i trwogę budziły. Reszta to wyobraźni siła sprawiała, że w tym lesie ludzka jaźń szalała. Krążyły legendy w pobliskim królestwie, że las ów zaczarowany jest przez złą i okrutną wiedźmę, która porwała córkę królewską, piękną, zielonooką, zwaną Franczeską. O miejscu, w którym więziono Franczeskę, mówiono wiele i dużo więcej jeszcze. Jedni mawiali, że zamknięto ją w wieży, inni zaś, że trzymana jest w klatce, karmiona, tuczona, by zostać zjedzona. Jeszcze inni, że w wielkiej dziupli w starym drzewie. Lecz jaka jest prawda, w istocie nikt nie wie. Przy wejściu do lasu wiedźma przybiła do drzewa deseczkę z napisem: Uważaj na siebie. Jak wejdziesz, nie wyjdziesz stąd cały, bądź pewien. Mimo iż król miał wielką władzę i zaprawione w bojach wojska liczne, nikt nie miał w sobie tyle odwagi, by zwrócić wolność jego córce ślicznej. Każdy, kto tylko przekroczył próg lasu, wpadał w panikę i trząsł się ze strachu. Takie właśnie było działanie zaklęcia, które na to miejsce rzuciła zła wiedźma. Król, bezradny i zrozpaczony, obiecał wybawcy oddać za żonę piękną Franczeskę, a wraz z nią pół królestwa. Gotów byłby oddać całe z miłości do dziecka, wszak miłość do córki od świata jest większa. Wielu już śmiałków szczęścia próbowało, by uwolnić królewnę, cieszyć się chwałą. Lecz na nic odwaga ich i zbroje ze stali. Wszyscy, gdzie pieprz rośnie, z lasu uciekali.